Tą nabyliśmy. Już wcześniej mówiłem, od fana muzyki audio. Jest takie granie w bagażniku, że widz sobie musi z tym poradzić albo wymontuje, bo szyby chce wy-, wyrywać, <laughs> jak się dobre granie włączy. Skórka nawigator, skórka pęcherz, skórka derm-, dermusia. Jedź sobie na jazdę sam, proszę cię. I sobie ponagrywam, dobra, spokojnie. Tu w lewo jest brama, do bramy na ulicę nie wyjeżdżaj, bo tam policja.
Nie wyjeżdżam na pewno, nie, nie.
Wjedź w prawo i tam jak parkujemy gdzieś tutaj pokręć się od bramy do bramy, żeby nie na główną, dobra?
Dobra, wiem, wiem.
Dziękuję, przede wszystkim bezpieczeństwo. Sprzęgło wysoko bierze, czy co?
Raczej nie, może.
Kolega widzu kupił drugie auto dzisiaj. Doklepali sobie cenę ze sprzedawcą podczas przejażdżki i poszli pisać umowę kupna sprzedaży. Fajnie. Widzu kupił auto trzy tysiące euro taniej niż zaplanował rano. Kupił w G T Line Peugeota pięć zero zero osiem. Panorama, skórka, masaże, full L E D, kamera oczywiście. Kupił za siedemnaście koła do domu. Siedmioosobowy. Skórka brąz typu koniak. Została mu trójka jeszcze, trójka euro, bo wziął dwie dychy. I mówi, że sobie jeszcze coś kupi fajnego tak, żeby koło domu pojeździć. Przepiernik. Wziął Megankę, kupił za trzy tysiące. Słyszeli Państwo negocjacje. Ileż to targował? trzy tysiące sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt? Jakoś tak w tych granicach za dziewiąty czy dziesiąty, dziesiąty rok. Ciekawe, to wszystko jest takie nieodgadnione zazwyczaj. Co wyjazd to inne ciekawe. No niebo się odbija, pan Romek macha. Bajer, bajer. Coś się dzieje. Plac Alika po sąsiedzku. Fiacik w napędach. Niby pięćsetka, niby dmuchana. Ten tu już troszkę stoi, jest jakiejś drogi. Ale, ale nie wiem, no stoi.
Co to mamy? osiem w napędach. siedemnasty, może osiemnasty rok, zobaczmy. Nie, starszy chyba. Chwileczkę, jedynka. Nie, to staruszek jest, przepraszam Państwa. No, staruszek. jedenasty rok. jeden cztery turbo została wyjechana, żeby widzu mógł się kulnąć renówą. To się jeszcze poszwędam po placyku, zobaczę co u Alika G L C, jak się domyślam śmiało, w którym roku? dziewiętnastym, siedemnastym. To jakiś szary myszowaty. Jakaś jazda próbna. Pyk! Tiguan, Turan, przepraszam, Tiguan. Przecież Tiguan jest crossoverem. siedemnasty rok w dwóch litrach. Nie, guzik. To jest benzyna. Zmieniamy wyposażenie, bo często benzyny są gołodupcami. A tutaj mamy szlachetne wyposażenie. B M W z roku pańskiego dwudziestego pierwszego. O, w napędach bardzo przyjemnie. Gdyby ktoś nie rozpoznał, to przy okazji troszkę kółek. Tak wygląda szwedzka opona, czy tam norweska. C X trzydzieści. osiemnasty, dziewiętnasty Japończyki chyba nie mają. I Koreańczyki też nie mają sygnowanych cyfr, cyferek, cyfr, cyfrzyków na szybach. Jak wygląda w, w takim prosiu wnętrze? No i co, kupujesz takie za pięćset tysięcy auto, czy tam czterysta? Masz co, kierownicę, dwa pedały. Na środku obrotomierz, bo kogo interesują kilometry na godzinę w Porsche. Masz wajchę do biegów, uchwyty na kubki, reflektory z przodu, lampy z tyłu. I kuźwa mała kawalerka na kółkach. Maserati Państwo już znają. Ryk silnika można było. Dziękuję bardzo. Że mi tu łaził po nodze, łobuzie.
Idę przypilnować, czy umowę napisali poprawnie. Bo aliki te O, E, Sici, Żyszcze, Brzeszyn, Brzęczyszczykiewicz, błędów miliony, to później muszę iść przepisywać. A propos, czy można sobie... Da radę, zaraz umyjemy rękę. O szesnastej Alik zapraszam na grilla. A my sobie w lewo. Za płotek. Tutaj ostatnio kupiliśmy, kupiłem dla widza na zlecenie. To ma grubsze, to może być kabrio jakieś. To ma grubsze sztuki. Kupiłem dla pana widza tutaj ostatnio Volvo V sześćdziesiąt. O, albańskie myśli. Nieuczesane. V sześćdziesiąt z dwudziestego roku. Za kasę odpowiednią. To są tylko grube tematy, nie ma chudych. Idę szukać Volvo T osiem. Napisała do mnie Wicka, bo wyczaiła. Wyczaiła, nie wiem, który to... Dobry. Wicka wyczaiła.
Witamy na, na placu, na placu Alika pod Berlinem.
Tak jest, tu jesteśmy. Wyczaiła T osiem Volvo. Ale już go nie widzę.
Ale nie, nie.
T osiem jest zainteresowana ceną.
Nie, nie, tak, tak.
Ale wy się uczcie, że luksus w życiu to nie wszystko.
Tak, tak, i nie ma, ale... Ale powiem ci, że tak.
Nie ma tego Volvo niestety. T osiem jest. No czekajcie, coś stoi. To może być ten T osiem. Piękny zielony w nowej budzie. D cztery, nie ujęci, to nie ten. T osiem sprzedany. Niestety nie widzę Volvo T osiem oznaczonego. Nie widzę. Nie widzę D cztery, D trzy, T pięć. Nie ma T osiem. Bardzo mi przykro. Rączki całuję, zdrowia życzę. Volvo T osiem wersji.
Czy niedawno kupiłeś lub może zamierzasz kupić używany samochód?
A czy wiesz, że wiele z tych aut używanych jest powypadkowe i ma nieco zaniżony przebieg? Zgadnij, ilu sprzedawców powie Ci naprawdę prawdziwą, szczerą, złotą prawdę o sprzedawanym przez siebie samochodzie. Czy jesteś pewien, że znasz historię uszkodzeń kupowanego przez siebie samochodu? Czy jesteś pewien, że auto przeszło wszystkie potrzebne przeglądy? Nigdy. Pamiętaj, ale to nigdy nie wsiadaj do auta, którego historii tak naprawdę nie znasz. Nie jesteś tej historii pewien. Zawsze sprawdzaj kupowane przez siebie auta w raportach CarVertical. Pan Romek bardzo poleca, serdecznie, gorąco i ciepło. Robię to od lat. Pozdro sześćset dla Was wszystkich. Zdrowia!